Siema. Ja nie chcę jakoś zapeszać ani nic w tym stylu, nie? Ale się zastanawiam, czy przypadkiem to się nie wydarzyło. Poważnie. W każdym razie, na początku Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów, na której dalej jest Halloween. Najwidoczniej będzie jak z promocją Paryża. T F, T F. No raczej nie będzie, ale nie wiem, kiedy będzie. Powinno się skończyć w sumie chyba dzisiaj o drugiej, a może się skończy jutro o drugiej, nie wiem. Są se crafty, można se wyjmować, różne. No i małpowe pięćset plus jest, link w opisie. I jak wpłacisz dziesięć dolarów, to bierzesz udział w losowaniu e, za pięćdziesiąt, jak się zgłosisz. Spoko loko. Myślę, że spoko sprawa. Więc ekwipunki działają. Nie wiem, czy mieliście jakąś sytuację z ekwipunkami przez ostatnie ile do czasu? Z dwa... nie no, z tydzień już. Kurde, ani razu nie wywaliło ekwipunku. Wchodzę w ekwipunek każdego dnia na wielu kontach i ani razu nie miałem zbyt dużo requestów. Zmień coś tam. No nie? Więc w końcu nie trzeba V P N-a używać. Nie wiem, czy tak jest, czy tak nie jest. Weźcie mi, w ogóle po to jest ten film właśnie, żebyście wy mi napisali, czy wy też macie to naprawione. Może to tylko ja mam farta po prostu i mi nie wywaliło tego przez ostatnie dziesięć lat, a ten Hadesik, mogę sprawdzić w końcu, ile się czego sprzedało. Nie muszę używać piętnastu V P N-ów do tego. PogChamp, siedemnaście złotych, siedemdziesiąt pięć sztuk. Niesamowite. Powiem, fantastyczna sprawa. Napiszcie w komentarzu, ok?